Wracam właśnie z Gór Sowich, z weekendowej wyprawy, gdzie ze świetnymi ludźmi, kolejny raz zresztą, ze świetnymi ludźmi, bo tylko tacy przyjeżdżają do mojej szkoły, tylko tacy uczestniczą w wyprawach, w zajęciach, w warsztatach z moją ekipą. Tylko tacy ludzie, fajni, otwarci, pozytywnie nastawieni do życia, e, głodni przygody. Tylko takie osoby trafiają tutaj do nas i słuchaj, tak sobie jadę teraz tą ekspresówką do domu, żeby przebrać się, wykąpać i przygotować się do kolejnej wyprawy i naszła mnie pewna refleksja, a mianowicie albo ty, albo ktoś z twoich bliskich też gdzieś tu wewnątrz głowy ma ochotę na przygodę, ma ochotę zrobić coś całkiem odjechadnego, ma ochotę odpaść, oderwać się od rzeczywistości w fajnym klimacie, zanurzyć się W czymś totalnie oderwanym, w czymś, co tak naprawdę już dziś wiem, bo tutaj chłopaki, z którymi byłem na wyprawie, sami mi to oznajmili, dali mi do zrozumienia, że wyprawy, które organizujemy, te szkolenia bushcraftowo-survivalowe i ten outdoor, który pokazujemy, jest po prostu niesamowity. Nie tylko dla mnie, takiego chorego czuba, nakręconego na wyprawy i na szlajanie się gdzieś tam poza szlakiem, ale tak naprawdę już dziś wiem, że i ty, i ktoś z twoich bliskich chce ruszyć w teren, chce przeżyć mega super świetną przygodę e, ze świetnymi ludźmi. A świetni ludzie to jest właśnie moja ekipa. To jest wiewiór, to jest mruwa, to jest żbiku, to jest kleszcz, tak? To są świetni ludzie e, z mega osobowościami, e, z pozytywną energią, z takimi wibracjami, które zabiorą was w całkiem inny świat. My wszyscy w Life Tripie jesteśmy czubami. Jesteśmy odjechanymi czubami. I teraz jeśli nie chcesz ruszyć sama bądź sam z nami w teren, to spraw przyjemność bliskiej osobie. Wyślij kogoś. Tak naprawdę te nasze wyprawy nie są jakieś strasznie drogie. To nie jest majątek. Za to, co można tak naprawdę przeżyć. Za dobrą zabawę, za wiedzę, za naukę, za otworzenie pewnych drzwi. Drzwi, które pokażą ci albo bliskiej osobie, że można w dzisiejszych czasach oderwać się nie tylko siedząc przed komputerem bądź telefonem, ale można się oderwać poznając własne ciało, własną duszę, własną głowę. Można się przełamać do pewnych rzeczy, można znaleźć odwagę w sobie, można zrobić coś naprawdę fajnego, całkiem innego. Słuchajcie, weekend z nami to są tygodniowe wakacje gdzieś tam. Tak odpoczniecie, jak na tygodniowych wakacjach, albo, albo lepiej. Wszyscy, którzy wracają z naszych wypraw do domu, są po prostu wypoczęci, są świeżi, są nowi, mają pomysły, nowe pomysły. I stają się świrami takimi odjechanymi jak my. Pozytywnymi świrami, którzy e, czerpią z życia ile się da, ponieważ życie jest krótkie, króciutkie e, i tylko od nas zależy, od ciebie zależy, e, jakie przeżyjesz. Czy przed telewizorem? Tak tutaj tak spłycam temat. E, czy blisko natury? Blisko tego, co tak naprawdę siedzi w naszym sercu. Natura.
Także mam nadzieję, że jak oglądasz akurat ten filmik, to coś tam ci zaświta i spakujesz plecak i ruszysz z nami w teren. Po prostu. Wybierz się, zaryzykuj. Mówię, to nie jest majątek. Eee, zaryzykuj, a gwarantuję ci świetną zabawę i oderwanie. Wiedzę, przeżycia, nowe przeżycia. To tak naprawdę ja mógłbym dużo o tym gadać. To jest nie do opisania, nie do opowiedzenia. Tutaj trzeba przyjechać. I każdy, kto był u nas, w naszej szkole, Life Trip, e, wie o tym i może to potwierdzić. Więc no już trochę, trochę osób się przewinęło tutaj u nas, więc chcę właśnie Ciebie też poznać. <laughs> Jeśli oczywiście jesteś pozytywną osobą, która jest szalona, jest oderwana, jest czubem i chce się stać jeszcze większym czubem. Także pakuj plecak, wsiadaj w samochód. A jeśli jesteś z Warszawy, to jeszcze może jest, są duże szanse, że, że pojedziemy razem i będziemy mieli okazję gadać całą drogę o outdoorze. O tym, jak się chodzi, jak się biega, jak się lata, skacze, jak się śpi, jak się nie śpi, jak się wysypiać, jak się nie wysypiać. O tym wszystkim możemy sobie porozmawiać. O tym wszystkim możemy sobie podyskutować. Także serdecznie zapraszam. Przyjedź, boisz się zimy? Przyjedź jeszcze teraz, póki jest ładna pogoda. Kilka wypraw już jest zaplanowanych. Jadę właśnie planować kolejne wyprawy. E, terminów jest od groma. Jeździmy cały rok, więc rusz w teren, zaryzykuj. My się tobą zaopiekujemy. Nie pozwolimy ci zrobić sobie krzywdy. Także do zobaczenia. Mam nadzieję, niebawem.